Identified. Marking location now.
To zupełnie gdzie indziej.
Objectives found. Move to the next location.
Jest pod nami gościu. A dobra.
Jest u góry, pali się.
Contract updated. New objective identified.
Ciul mnie tym kasetowy.
Cel jest.
Accomplished. All supply boxes located.
No nie!
Allied UAV overhead. Hunt them down.
Kurwa mać.
Anyone need this?
Help!
Moving.
Ale jak mamy ci pomóc?
Ciul!
Jak?
Enemy UAV active.
Dawaj ten nalot, tu był nalot, gdzie jest ten nalot?
Allied cluster strike.
Dalej tu jest.
Resurgence is about to end.
Kurde, no jak on nie padnie.
Allied precision airstrike incoming.
Jak ja wam pokażę akcję, nie? Jaka gigantka.
Tam jest.
Dawajcie, lecimy tam.
Ej, weźcie bezpa, weźcie bezpa.
Hunt them down.
No ja tam kupiłem, weźcie go.
Też kupię.
Dobra, już puściłem.
Wolny.
Marking targets. You've got gas moving in.
This is Phoenix 3. Strike inbound.
Aha, powaliłem go.
Jest tu, jest tu.
Enemy team is tracking your position.
Góry też biją, uważaj, Hubert.
Direct hit. Enemy UAV
Tu ile ich jest?
Na mnie. A,
Dobra, team wipe, team wipe, team wipe.
tutaj jest przede mną.
Leczcie się, leczcie się, bo jest cała ekipa.
UAV active.
Kościół desant.
Po lewej stronie za nami jeszcze.
Macie bezpa może?
Stary, za nami jest.
Ja palę, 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 palę.
Allied UAV overhead. Hunt them down.
Dawaj tego tu u góry, chodź, chodź, chodź.
Po prawej stronie też jest jest.
Let's make this quick.
Pomóżcie mi, pomóżcie!
Powaliłem jednego.
Dobra, dobra, dobra. Tutaj są, zrzucili się tu, chodźcie tu na nich.
Po prawej stronie znowu ktoś jest.
No second chances. Resurgence has been closed. Get to the new safe zone. Gas is closing in.
Dawajcie na nich, szybko!
One shot.
Nie, pomóżcie, cała ekipa tu jest! Jeden nie żyje, dajcie. No nie, poważnie.
Nearby.
No kurwa, dwóch, gdzie wy jesteście, no?
Ja tam zabiłem jednego, no i każdy nie żyje. Poważnie, co to za podjazd?
Nie, a mnie
Jaka ganina.
You'll make it further next
Och Boże, Boże, taki podjazd.
Ale wam pokażę akcję zaraz to skleję.